Do jakiego miejsca trafiliśmy? Czy jest to sala operacyjna, czy mylę się, czy też nie?
Witam serdecznie. To jest może nie tyle sala operacyjna, ile prezentujemy tutaj lotniczy stół chirurgiczny do ewakuacji lotniczej. To jest taki system, na którym pacjent po wstępnej premedykacji na długich odcinkach, na przykład Afganistan, Niemcy, bądź też tego typu połączenia, jest przewożony w warunkach intensywnego nadzoru. Czyli na tym stole jesteśmy w stanie pacjenta monitorować, jak również jeżeli wystąpi taka potrzeba, jesteśmy w stanie wykonać również zabiegi chirurgiczne. To, co tutaj widzimy, to jest wersja z nie napędem, tylko z podwoziem takim terenowym w celu transportu właśnie do samolotu. To znaczy na tym podwoziu, na tym stole pacjent wjeżdża do samolotu, na platformie lotniczej stół jest osadzany i zabezpieczany już do transportu, czyli pacjenta nie przekładamy pomiędzy z noszy do karetki, z karetki do i tak dalej, tylko tak jak wyjedzie z miejsca operacji, bądź też z miejsca, gdzie był przygotowywany do transportu, w takich warunkach wjeżdża do samolotu i trafia już bezpośrednio do końca. To, co tutaj również widzimy, to są niektóre elementy właśnie służące do monitorowania. Z przodu mamy defibrylator z kardiomonitorem. Tutaj pokazujemy również platformę do uciskania klatki piersiowej w przypadku, gdyby doszło do zatrzymania krążenia w trakcie ewakuacji i transportu. Wiadomo, że w warunkach lotniczych trudno jest prowadzić ucisk klatki piersiowej. Wobec tego mamy urządzenie, które to za nas będzie prowadzić nawet przez kilka godzin, przez cały okres transportu. Natomiast cały stół jest tak przygotowany, żeby wszystkie dodatkowe urządzenia można było na nim montować, zmieniać ich położenie w zależności od tego, jak obsługa, personel chciałoby samemu sobie przygotować tak naprawdę warsztat pracy. No bo wiadomo, że każdy ma swoje metody pracy. No i cóż, a miejsce, w którym się znajdujemy, to jest namiot stelażowy do szybkiego rozkładania. Jego rozłożenie do takiej formy, w jakiej tutaj widzimy, to jest około 3 minut. To jest system stelażowy na stelażu z włókien węglowych z włóknami szklanymi. Takie namioty dostarczamy regularnie na potrzeby sił zbrojnych do różnych zastosowań, zarówno logistycznych, jak i medycznych, podciśnieniowych, nadciśnieniowych, w zależności od tego, jakie są potrzeby użytkownika. Cóż jeszcze? To, co tutaj jest Co Państwa być może jako survivalowców mogłoby interesować, to są koce izotermiczne. To są specjalne koce izotermiczne z folii trójwarstwowej, która powoduje, że pomiędzy pacjentem a otoczeniem zewnętrznym mamy dwie poduszki powietrzne, które dodatkowo tworzą warstwę izolacyjną. Występują również w wersji z pakietami chemicznymi grzewczymi, są pakowane próżniowo, dzięki czemu ich wielkość jest ograniczona do małej kostki. Po rozpakowaniu oczywiście mamy duży koc, natomiast to jest rzecz, która już w armiach NATO jest stosowana od lat, jak również nasze wojsko także się w to zaopatrzy.
Cały ten sprzęt kojarzy mi się, bo miałem okazję być wewnątrz karetki, takiej zwykłej cywilnej, właśnie tak jak z wyposażeniem ambulansu, takiego jaki jeżdżą ESEK na przykład na polskich drogach, prawda? Prowadzenie ucisków w trakcie jazdy do szpitala, kardiomonitor, prawda? Czyli to jest de facto karetka, która jest w stanie pokonywać wielkie dystanse drogą powietrzną.
Dokładnie tak. To o to chodzi, żebyśmy mieli na wyposażeniu w jednym miejscu skumulowane wszystkie urządzenia, które mogą nam być potrzebne w trakcie opieki nad pacjentem. Rozszerzeniem tej konfiguracji jest to, że oprócz tego, że prowadzimy opiekę nad pacjentem, monitorujemy jego stan zdrowia, również jesteśmy w stanie wykonywać zabiegi chirurgiczne. Proste, no bo wiadomo, że nie robimy pełnych operacji w samolocie, ale pacjent może tego wymagać, bo to są pacjenci w ciężkim stanie, po licznych urazach i ich stan może się na etapie transportu również pogorszyć.
Czy to jest sprzęt i cały ten zestaw, cały ten komplet, który tu widzimy, tylko dedykowany dla sił zbrojnych, czy może dla misji humanitarnych również?
Powiem tak, stół jest dedykowany do transportu lotniczego, wobec tego i do platform lotniczych. No, takie platformy lotnicze są na wyposażeniu wojska. Natomiast namioty tego typu oczywiście, to, że on jest zielony, to jest tylko kwestia materiału. Natomiast zarządzanie kryzysowe, wszystkie sytuacje nagłe, które mogą wystąpić, tego typu namioty, które się szybko rozstawia, bez użycia pneumatyki, bez prądu, bez tych wszystkich rzeczy, które są potrzebne przy namiotach pneumatycznych. Tutaj je rozstawiamy siłą mięśni, tak naprawdę cztery osoby wypychają namiot do góry i on ma konstrukcję samonośną. Jak go raz wypchniemy, to już później stoi.
Świetnie, no ja prawdę powiedziawszy jestem pod wielkim wrażeniem tego kompletu. Jest to piękna sprawa, że na targach Pro Defense jest również aspekt niesienia pomocy osobom poszkodowanym, żołnierzom, tak, realizujących działania taktyczne. Bardzo serdecznie dziękuję za ten wywiad.
Dziękuję uprzejmie.
Trafiamy na kolejne ciekawe stoisko, w których groźnie wyglądający operator w pełnym oporządzeniu zachęca do tego, aby odwiedzać chłopaków z jakiej firmy, z jakiej marki.
Jesteśmy z firmy Husar, występujemy pod skrzydłem sprzętu militarnego wraz z marką Specops i mamy tutaj naprawdę dużo dobrego staffu.
Cóż to jest za staw, taki dobry i dlaczego jest taki fajny?
Jednym z tych produktów na przykład jest nasz lider sprzedaży Kuby Admin, który jest W zasadzie narzędziem uniwersalnym, bo może służyć jako kieszeń ogólnego użytku, ale jednocześnie jako nerka, tak jak zresztą widać na mnie. Mam ten produkt na sobie, używam go, sprawdza, działa. Jest naprawdę fajnym produktem, bo mieści naprawdę podstawowe wyposażenie, które nosimy na co dzień. Możemy sobie przemontować pasek, tak samo i dziewczyny, i chłopaki mogą go nosić, bo możemy sobie nosić na ramieniu z paskiem, możemy sobie przyczepić na klatkę. Zastosowań jest naprawdę wiele, szczególnie w turystyce, kiedy na przykład nie mamy dostępu do kieszeni, potrzebujemy jakąś drobnicę przechowywać, to ten produkt akurat sprawdza się idealnie, bo możemy sobie wszystko pod ręką zamontować na pasie, tak nosić. Produkt jest bardzo prosty, z systemem MOLLE z tyłu, z dużą komorą, w której jest mała kieszeń nylonowa oraz przednią kieszenią zamykaną na rzep. Także w zasadzie z użytkowników, z którymi rozmawialiśmy, wszyscy są zadowoleni, bo wszystko mogą zmieścić, co chcą. Jakość, najwyższe komponenty, znaczy najlepszej jakości komponenty w zasadzie dostępne na rynku. Cordura, ITW Nexus, gumy wszyscy znają, włoskiej produkcji, więc polecam, szczerze powiedziawszy.
Do polecenia.
Tak, ewidentnie do polecenia. Najbardziej. Najlepszy na rynku. <laughs>
A opcje kolorystyczne?
Oferujemy ten produkt w zasadzie we wszystkich najbardziej popularnych kamuflażach rodziny Pencott, tak, czyli Badlands, Green Zone, w Multicam, Multicam Tropic, w ATAXie Foliage Green.
Mhm.
Mamy również jednolite kolory, Ranger Green, Coyote, czarny i w zasadzie chyba z jednolitych tyle, więc jest cała dostępna gama kolorystyczna.
Mogłem podejrzeć, że w środku znajduje się trok. Co o tym troku? On jest w zestawie, czy to jest coś bonusowego?
Generalnie w środku, jeżeli chodzi o pasek, tak? Pasek, który jest w środku, o tym mówimy?
Mhm.
Tak, to jest pasek właśnie, który umożliwia nam zamontowanie do produktu, dzięki czemu będziemy mogli go nosić na pasie. Pasek jest wyczepialny na dwóch slickikach marki Duraflex, czyli jak już wspomniałem, na oryginalnych komponentach wysokiej jakości, acetalowe plastiki odporne na warunki atmosferyczne, więc bardzo małe prawdopodobieństwo, tak, dokładnie, że ulegną jakiemukolwiek uszkodzeniu, więc możemy sobie nereczkę właśnie, tak jak wspomniałem, nosić na pasie, wpiąć pętelki gdzie indziej.
Małe ryzyko.
To już swoboda totalna użytkownika, w jaki sposób sobie zapnie i w jaki sposób będzie nosił. No a w środku, jak widać, generalnie mamy kieszeń nylonową, przeszyte gumy do zamontowania drobnicy, całość olamowana w środku. Udzielamy 3 lata gwarancji na produkt, więc myślę, że naprawdę warto, zwłaszcza że tak jak wspominałem, mamy najlepsze materiały, zamki YKK, które się nie przecierają, ci co wiedzą, o czym mówię, to wiedzą. Także myślę, że jest to fajna rzecz i przede wszystkim jest w jakiś sposób wyjątkowa, tak? Odbiegamy trochę koncepcją standardowej nerki, bo tak jak widzicie, jest to kawałek klocka kwadratowego, ale dużo ludzi sobie chwali to, że jest właśnie low profile'owy, nieodstający. No i dla użytkownika, który ma takie wymagania, no to myślę, że w tym momencie się całkowicie sprawdzi.
No i tu jest w tym sporo racji, bo ja akurat mam nad pupą w tym momencie przypiętą Maxpeditionową oktę, która niestety nie ma kształtu kwadratowego i ma straty przestrzeni, więc się płaci de facto za to, czego tak do końca wykorzystać nie można, czyli kształt kwadratowy jest rzeczywiście godny polecenia.
Mamy też, że tak dodam właśnie odnośnie rozmiaru, mamy taki sam w zasadzie krój, tylko trochę poszerzona, więc jeżeli jest ktoś, kto nosi grubsze przedmioty, no to może się spotkać z produktem, który też spełni jego oczekiwania. Osobiście sam korzystam z wersji Plus, jestem bardzo zadowolony i tutaj mówię to jako po prostu szczery użytkownik, a nie producent, więc myślę, że każdy znajdzie po prostu swój odpowiednik, który jemu najbardziej będzie pasował.
Super, jeszcze raz nazwa tego cuda?
Husar, Kuby Admin, do zobaczenia u nas na stronie albo na sprzęcie militarnym, również do zakupienia, do zobaczenia, przeczytania szczegółowego opisu, więcej zdjęć i myślę, że wszystkie informacje tam będą wyczerpane.
Super, a co jeszcze na waszym stoisku można znaleźć ciekawego?
Wszystko, co z najwyższej półeczki. Mamy tutaj produkty Spec Opsa, ULPC trójkę, o której krążą legendy. Mamy tak samo podzespoły do broni ostrej, optykę, więc można tu znaleźć wszystko, co potrzebne. Każdy znajdzie coś dla siebie. Także mamy naprawdę bardzo szeroką gamę produktów i zachęcamy do odwiedzenia sklepu oraz sprawdzenia naszej oferty. A jeżeli ktoś się uśmiechnie, no to może jeszcze jakiś rabacik mu wpadnie czy coś, nie? Ale to już nie ode mnie zależy, także proszę męczyć szefostwo.
Jasna sprawa, dzięki serdeczne, zabieramy się za macanie w takim razie tego dobra. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Targów Pro Defense ciąg dalszy, chodzimy, rozglądamy się i trafiamy na swoich, czyli na strzelców. Związek Strzelecki Strzelec. No i z kim mam przyjemność?
Związek Strzelecki Strzelec Józefa Piłsudskiego, a przy mikrofonie Marek Polinceusz, dowódca jednostki z Paradyża.
Witamy serdecznie. Pytanie z mojej strony. Co tutaj przygnało strzelców?
My przyjechaliśmy na kongres, który dotyczy teoretycznie utworzenia obrony narodowej, ale to, że przy okazji zostały zorganizowane targi i to w 95% z polskim uzbrojeniem, to jest dodatkowa, wspaniała sprawa. Ja osobiście i zresztą myślę, że my wszyscy jesteśmy zwolennikami tego, żeby kupować wszystko to, co jest nasze, bo mamy bardzo dobry sprzęt, bardzo dobrych konstruktorów, wynalazców i niech te pieniążki zostają u nas. Kupujmy w Polsce, przez to będziemy mieli pieniądze na to, żeby właśnie taką obronę terytorialną utworzyć.
Skoro się pojawiła obrona terytorialna, no to właśnie, jak włączanie strzelca, włączanie organizacji proobronnych oceniasz jako dowódca jednostki strzeleckiej, jeżeli chodzi o tworzoną obronę terytorialną?
Moje zdanie jest bardzo proste. Uważam, że struktury te podstawowe to one już istnieją. Odpowiednie uwarunkowania prawne, zmiana kilku ustaw, plus pieniążki na to i mamy obronę terytorialną, Już.
Mamy naprawdę wspaniałe, wyszkolonych ludzi. Jeżeli chodzi o Związek Strzelecki, nie ma się czego wstydzić. 16-latkowie, 17-latkowie potrafią robić rzeczy, tak jak kiedyś robiło wojsko służby zasadniczej. To są ludzie z pasją, czyli ktoś, kto wejdzie do obrony terytorialnej, nie będzie robił tego dla pieniędzy, tylko on będzie to robił, to jest dla niego, będzie to patos dla niego, tak? Bo on chce bronić ojczyzny, szkolić się i to jest najtańszy żołnierz. I to jest żołnierz, który zawsze będzie walczył.
Potwierdzam te słowa z własnego wyobrażenia tego tematu, bo miałem zaszczyt tworzyć jednostkę strzelecką 4016 w Olsztynie. Niezmiernie mi miło, że
Sobie ścisnąć broń w tym momencie, bo...
mogłem spotkać właśnie takiego gościa. No i słuchajcie, trzymajcie kciuki za wszystkie stowarzyszenia o charakterze obronnym, za strzelca w szczególności.
I myślę, że taką mam nadzieję, że to nie jest konferencja jedna kolejna, która tylko służyła do tego, żeby się spotkać, pogadać, tylko że będą tego efekty i jest to naprawdę, jest to do zrobienia, a jeszcze marzenie jedno, system szwajcarski obrony terytorialnej, żołnierz obrony terytorialnej o pełnych prawach, konwencje wszystkie i broń w domu.
To podstawa i tymi słowami zakończmy ten wywiad. Jeszcze raz dziękuję.
I bardzo fajnie.
Na targach Pro Defense, słuchajcie, robi się coraz bardziej ciekawie. Coraz większe wozy, coraz większe pojazdy z coraz lepszymi możliwościami trakcji i niszczenia celów. Gdzie się znajdujemy?
No teraz Ostródzie w targach Pro Defense.
A wewnątrz jakiego pojazdu mam okazję przebywać?
Leopard 2A5 model.
Jakie są właściwości tego wozu bojowego?
No to jest przeznaczony do niszczenia celów opancerzonych, sił żywych i przeciwlotniczych.
Jaki rodzaj amunicji można strzelać z Leoparda?
Z kaliber 120 mm i przeciwlotniczy sprzężony 7,62 kaliber.
Ile taki potwór zżera paliwa w terenie otwartym, nielesistym, ale nie na drodze?
550 litrów na 100 km.
Czyli logistyka i linie zaopatrzenia w paliwo są tu naprawdę istotne w waszej robocie?
Jak zawsze za nami jeżdżą i pilnują nas.
Okej, a jeżeli chodzi o możliwości przeciwdziałania śmigłowcom szturmowym, czy to jest możliwe? Czy to już wymaga większego związku taktycznego i ubezpieczenia z powietrza?
Tak, trzeba już współpracować z nimi.
Czy to, czego uczyli w czterech pancernych, czyli piechota podążająca za czołgami, czy to nadal na współczesnym polu walki ma znaczenie, jeżeli chodzi o wymiar taktyczny?
Nie, już w tych czasach już nie ma tego znaczenia. To już po prostu wojska pancerne idą z wozami bojowymi.
Czyli rozumiem, jakiś desant, drużyna się spiesza, tak, z jakiegoś rosomaka pewnie i tak to działa.
Tak to wygląda w tej chwili.
Rozumiem. Jeszcze jakaś jedna ciekawostka, może techniczna na temat tego wozu.
Jest tak, załoga się składa z 4 osób. Jest dowódca, działonowy, kierowca i ładowniczy.
Okej, dzięki serdeczne, słuchajcie, to jest naprawdę niezłe wrażenie, żeby sobie przycupnąć na chwilę w Leopardzie. Serdecznie dziękuję za wywiad.
Nadal zwiedzamy targi Pro Defense w Ostródzie i trafiliśmy na stoisko jakiej firmy?
Firma Marcus Graf zajmująca się pirotechniką do pozoracji pola walki.
Jaki sprzęt można znaleźć na pana stoisku?
Można u nas zakupić i obejrzeć systemy do zdalnej detonacji, które działają na odległość do kilometra. Można zakupić różnego rodzaju środki do pozoracji taktycznej, czyli granaty ogłuszające, świece dymne, systemy sygnalizacyjne, lonty i wszelkiego rodzaju akcesoria, które służą działaniom taktycznym oraz działaniom szkoleniowym.
Mhm. Jakiś najciekawszy element, taka wisienka na torcie tutaj w państwa gablocie. Co to mogłoby być?
No w przypadku systemów na pewno system, który pozwala na odpalanie 50 ładunków z odległości do kilometra. To jest nowy produkt, który wprowadziliśmy i jak na razie dosyć dużym zainteresowaniem się targowym cieszy.
Mhm. Jeżeli ktoś chciałby nabyć tego typu środki, gdzie może państwa znaleźć?
Można nas znaleźć w Warszawie, środki są niekoncesjonowane, w związku z tym każdy tak naprawdę może przyjechać i to kupić sobie.
Mhm. Jakaś strona internetowa?
Tak, nasza strona jest www.sklep-militarny.com.pl.
Mhm. Z mojej strony mogę dodać tylko tyle, że jeżeli słuchają nas przedstawiciele organizacji o charakterze obronnym, realizującym działania taktyczne, no to środki pozoracji pola walki tylko w Marcus Graf. Dziękuję serdecznie za wywiad.
Dziękuję serdecznie, do widzenia.
Do widzenia. Nie możemy się oderwać od stanowiska, gdzie prezentują się wojska specjalne. Chodzimy, zwiedzamy, rozglądamy się, patrzymy na jednostki broni, patrzymy na oporządzenie i sprzęt. I mam okazję zapytać o to, jakie jednostki specjalne tworzą wojska specjalne.
Wojska specjalne jest to najmłodszy rodzaj wojsk. Powstał w 2007 roku. W skład komponentów wojsk specjalnych wchodzą takie jednostki jak jednostka wojskowa GROM, jednostka wojskowa Komandosów, jednostka wojskowa Formoza, jednostka wojskowa NIL i najmłodsza jednostka wojskowa AGAT.
Może zatem poprosimy o dwa słowa na temat każdej z tych jednostek. Mam tutaj na myśli te dwie ostatnie, czyli te mniej znane, czyli NIL i Agat. Czym się zajmują operatorzy tych jednostek?
Jednostka wojskowa NIL zajmuje się, ogólnie mówiąc, wsparciem dowodzenia, wsparciem rozpoznania i zabezpieczeniem logistycznym i medycznym dowództwa komponentów wojsk specjalnych. Wsparcie dowodzenia, czyli ogólnie mówiąc łączność w każdym zakresie, w każdym wszelakim rodzaju. Jednostka jest w stanie zabezpieczyć łączność dla dowódcy komponentów wojsk specjalnych tak naprawdę z każdego miejsca na kuli ziemskiej. Tutaj nie mamy żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o te kwestie. Natomiast jeżeli chodzi o zabezpieczenie rozpoznania, również dostarczamy wszelkie dane przygotowane już dla dowódcy komponentów wojsk specjalnych do podjęcia stosownych decyzji, jeżeli chodzi o kwestię rozpoznania. Logistycznie przygotowujemy dowództwo komponentów wojsk specjalnych do realizacji zadań.
Tutaj mówimy o zabezpieczeniu logistycznym, czyli wszystko to, co wchodzi w skład logistyki poprzez transport, zabezpieczenie jedzenia, spania, no, generalnie wszystko to, żeby dowództwo generalne mogło w każdym miejscu na kuli ziemskiej funkcjonować jak najlepiej.
Mhm. A jednostka Agat?
Jednostka wojskowa Agat tak naprawdę jest jednostką szturmową. Oni są, inaczej mówiąc, przeznaczeni do działań niekinetycznych.
Mhm. W imieniu własnym i w imieniu, myślę, że większej części naszych widzów chciałem bardzo serdecznie podziękować za panów służbę.
Dziękujemy bardzo.
Jest ze mną pan prezes zarządu Fundacji Byłych Żołnierzy Jednostek Specjalnych GROM, pan Adam Lizoń. Pytanie, dzień dobry. Co członkowie fundacji dzisiaj realizują w ramach targów?
Realizujemy tutaj specjalny projekt. Polska Grupa Zbrojeniowa i Fundacja Byłych Żołnierzy Jednostek Specjalnych GROM przygotowała tutaj specjalny tor taktyczno-strzelecki, w którym szkoliliśmy klasy mundurowe, a dzisiaj też jest dostępny dla osób, które mają ochotę sprawdzić swoje umiejętności w tym zakresie.
I są to umiejętności, z tego co udało mi się zorientować, operatora, który walczy na bliskim dystansie, działa w zespole, tak, czyli sekcja wchodzi do pomieszczenia i realizuje tam trening taktyczno-ogniowy. Czy dobrze to rozumiem?
Istota tego toru jest taka, że przygotowuje operatora do realnych sytuacji, kiedy musi walczyć i strzelać w zmęczeniu, w bliskim kontakcie. Tor zawiera takie elementy jak elementy szkolenia wysokościowego, elementy taktyki wejścia do pomieszczenia i, mówiąc potocznie, czyszczenia pomieszczeń. Następnie umiejętności strzelania zza zasłon w taktyczny sposób, pokonywania terenu, umiejętności strzeleckie w zakresie strzelania zza pojazdów i poruszania się taktyczne, tak mówiąc w skrócie.
Mhm. Czy jest to realizowane na szczeblu pojedynczego operatora, czy całej sekcji, która działa zespołowo?
Tutaj akurat jest konfiguracja taka, że działa sekcja sześcioosobowa, a w konfiguracji szkoleniowej realizuje się to pojedynczo, dwójkami lub też sekcją. Można też oczywiście łączyć pewne elementy w określone sekwencje taktyczne.
Mhm. A jeszcze chciałem zapytać o samą fundację. Czym Fundacja Byłych Żołnierzy Jednostek Specjalnych zajmuje się na co dzień?
Fundacja Byłych Żołnierzy Jednostek Specjalnych GROM imieniem generała Sławomira Petelickiego zajmuje się w szerokim tego słowa znaczeniu działalnością szkoleniową, doradczą. Jest to obszar bezpieczeństwa szkoleniowy. Mamy też obszar eventowy, taki, który jest dostępny dla osób czy też firm, które zamierzają w formie takiej aktywnej spędzić czas podczas szkolenia. Oczywiście również działalność szkoleniowa w zakresie strzelectwa. Także mamy tutaj dość szeroki aspekt i spektrum usług.
Mhm. Dziękuję serdecznie. Kto nie był na targach i kto nie odwiedził toru taktycznego, niech żałuje. Ja dziękuję serdecznie za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Witamy Was serdecznie na kolejnym stanowisku, gdzie wystawca produktu jakiego?
Jest to danie samo podgrzewające się, cyborg food, czyli pełna, można powiedzieć, racja dziennego obiadu.
Mhm. Dlaczego takie puchy są fajne?
Te puchy są dlatego fajne, ponieważ możemy je zabrać w każdy teren, wszędzie odpalimy, tak? To jest puszka, która sama się podgrzewa. A więc danie, jesteśmy w trasie, jesteśmy na łodzi, dosłownie wszędzie. Co jest ważne, ten posiłek nie zawiera żadnej chemii. Działa to wszystko na zasadzie pasteryzacji, czyli posiłek tak jak przygotowały nasze babcie. Także serdecznie zapraszamy na stoisko.
I ważne, że bez wykorzystania płomieni, czyli puchy samopodgrzewające.
Tak, bez wykorzystania płomieni działa to na zasadzie wapna gaszanego, tak? Czyli reakcja chemiczna tak naprawdę zachodzi wewnątrz ścianek puszki.
Mhm. Gdzie można takie puszki zdobyć, gdzie można je nabyć, gdzie odnaleźć?
Takie puszki można od nas bezpośrednio, jako od producenta, na sklepach, że tak powiem, survivalowych, militarnych, także dostępne są wszędzie.
Mhm. Dziękujemy serdecznie za prezentację.
Dziękuję również.
Przed momentem spotkałem pana sierżanta z jednostki strzeleckiej 1006 Płońsk, ze Związku Strzeleckiego Strzelec Józefa Piłsudskiego. Czym się jednostka zajmuje, gdzie was można znaleźć, jak trafić, jak się zwerbować?
Dzień dobry, czołem. Jednostka strzelecka w Płońsku. Płońsk, miasto położone 65 km od Warszawy. Funkcjonujemy na rynku strzeleckim, jeżeli tak to mogę powiedzieć, właściwie od samego początku. W tym roku obchodzimy 20-lecie. Prowadzimy bardzo różnorakie działania, ale tak jak w większości jednostek strzeleckich jest to podstawowe szkolenie unitarne. Można już po jakimś okresie ćwiczeń, przygotowań, wybrane osoby też są dopuszczane do dalszych szkoleń.
Zrozumiem, że to są szkolenia taktyczne i taktyczno-ogniowe.
Oczywiście, że tak. Podstawowe szkolenie strzeleckie, potem z topografii, tak jak mówisz, z działań taktycznych. Bierzemy udział też w ćwiczeniach organizowanych przez Ministerstwo Obrony Narodowej, przez innego rodzaju organizacje strzeleckie i proobronne, między innymi FIA. Także no, jest bardzo szerokie spektrum działań.
Właściwie każdy może znaleźć coś dla siebie, wszystkich ludzi aktywnych, chętnych do tego, żeby wyjść z domu, a nawet tych niechętnych zapraszamy, żeby przyszli, spróbowali własnych sił.
Tym bardziej.
Być może się okaże, że ktoś ma żyłkę strzelca, być może się okaże, że ktoś ma żyłkę alpinisty, płetwonurka, kogoś kręci eksploracja terenu, maskowanie, survival. Każdy znajdzie coś dla siebie. W naszej jednostce oprócz tego kładziemy duży nacisk na wychowanie patriotyczne, historyczne. Mamy sekcję rekonstrukcji historycznej, bierzemy udział w Defiladzie Niepodległości corocznie w Warszawie jako powstańcy warszawscy, także bardzo szerokie spektrum działań. Wszystkich zapraszam do tego, żeby wstępowali do Strzelca, osoby powyżej 16 roku życia. W niektórych jednostkach działają też pododdziały Orląt powyżej 13 roku życia, 12. Także każdy, kto chce zrobić coś fajnego, coś, co pozwoli mu poznać nowych, ciekawych ludzi, może zrealizować jakieś własne marzenia, może do nas się zgłosić. W całym Strzelcu działa to podobnie, są jednostki, mają siedziby, prowadzą rekrutację. Właściwie wszyscy są na Facebooku, są w internecie, na Twitterze. Szukajcie, zgłaszajcie się, na pewno się nie zawiedziecie. Tyle mogę powiedzieć dobrego, jeżeli chodzi o samego Strzelca.
Dzięki serdeczne, czyli jeszcze raz może wyeksponujmy patcha na ramieniu strzelca, strzelec, jednostka 1006 Płońsk. Gorąco polecamy. Dziękuję za wywiad.
Dzięki.
Gdzie zawitaliśmy tym razem? Do jakiego stoiska, do jakiego wystawcy?
Instytut Bezpieczeństwa i Obrony Narodowej. Jesteśmy organizacją proobronną, która ma zamiar w przyszłości brać udział w obronie terytorialnej.
Mhm. A czym się zajmujecie na co dzień? Jak wygląda wasza praca codzienna?
Na co dzień to przede wszystkim szkolenia. Szkolenia różnego rodzaju z młodzieżą, z dorosłymi, przede wszystkim z dorosłymi, chociaż ostatnio coraz częściej także z młodzieżą klasy mundurowe. Szkoły w Ostródzie, w Olsztynie, w innych miastach naszego regionu.
Mhm. Te szkolenia, co w nich jest takiego kluczowego, na co stawiacie największy nacisk, co jest jakby myślą przewodnią szkoleń?
Szeroko pojęte szkolenie strzeleckie z elementami taktyki, dodatkowo samobrona. Samobrona zarówno dla pań, jak i dla panów. Różnego rodzaju działania, ratownictwo.
Mhm. A samoobrona, jeżeli zapytam, jakie systemy?
Przede wszystkim skuteczne. Rekrutujemy naszą kadrę głównie z doświadczonych byłych funkcjonariuszy, którzy posiadają uprawnienia państwowe do tego typu zajęć, więc prowadzimy system samoobrony skutecznej, realnej.
Mhm. Super. A jak was złapać, jeżeli ktoś byłby chętny, żeby do was trafić na szkolenia?
Przede wszystkim internet www.ibion.pl. Tam są informacje o bieżących naszych wydarzeniach, także zapraszamy.
Mhm, dzięki serdeczne.